Ciche serce na każdy dzień. Miłość nie ma żadnych granic i nigdy jej nie zabraknie, ani tej, którą otrzymujesz, ani tej, którą dajesz. Szczodrym sercem dawaj i szczodrym sercem przyjmuj, z wielką hojnością, bo wielki dar otrzymujesz i wielki dar rozdajesz. Bądź pewny mojej miłości, bo to daje pokój i radość i pobudza do szczodrości. I choć krwawić będzie Twoje serce moim bólem, radość i pokój będą w Tobie, bo masz mnie. I dzielić się będziesz mną i nigdy Ci mnie nie zabraknie. Nigdy nie zabraknie Ci mojej miłości. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.